Cześć, witam Was kochani, zapraszam na vloga.
Hello, darkness, my old friend.
Hej, słuchajcie, no tu mam kwiatuszka, wczoraj kupiliśmy w Obi. Jedziemy do pewnej mojej pacjentki, która postanowiła obdarować mnie przedwojenną maszyną do szycia Singer. Taką, że może być na korbkę albo na pedał. No ta nie ma stolika, więc będzie na korbkę, co mi w zupełności odpowiada. Powiem Wam, niesamowite szczęście, bo trafić taką maszynę w dobrym stanie to jest ciężko. A ta maszyna u tej pani jest w rodzinie od dawna. Pani ma 75 lat, a maszyna należała do jej mamy.
Zawróć na skrzyżowaniu Grażyny.
To sobie wyobraźcie, ile lat ma ta maszyna.
Za 350 metrów skręć w prawo Głęboka.
Wojna była 80 lat temu, tak? A maszyna jest przedwojenna. I cieszę się, bo one są całe metalowe i spokojnie można...
Użyj jednego z dwóch prawych pasów, aby skręcić w Głęboka.
I no, zrozumiała, że jedziemy zatankować. Na razie jedziemy zatankować.
No, no, no. Też zaczęła gadać.
I no, mówiłem, że będzie. I właśnie w ogóle nic nie chciała za to. Ja się uparłem, że coś przywiozę. Kupiliśmy kwiatuszka. Mam nadzieję, że jej się spodoba. No, a jak już będę miał tę maszynę w domu, to wtedy wam pokażę co i jak, bo naprawdę no, mam niesamowitego farta trafić taką maszynę, zabytek działający i dostać ją za darmo. A poza tym u mnie zasadniczo wszystko w porządku. Całkiem miło mija sobota. Częściowo produktywnie nakręciłem Irish Creamu, żeby częstować wszystkich dookoła. Założyła bez problemu. No tu wiecie, jest nowy pistolet i jeszcze ciężko chodzi, ale ogarnęła.
No,
A, dawaj, dawaj. Łapy używasz, oszukujesz. Dawaj. O. Kuźwa, podniosę go za to. Ale silne wygląda. O, dawaj Johnny. Moje. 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 Haha, wygrałem. Moje. No hop. No dawaj. No. Już złapałeś? Nie, to frajer pompka z ciebie.
No, dawaj, dawaj. O. Oj, już koniec. Noga. Noga. Dobra, chodź. Siad. Noga. Ale nie prezentuje się ten skarb, który dzisiaj otrzymałem. Maszyna Singer, model 2824 15188, wyprodukowana w 908 roku. Może jest troszkę zmęczona wizualnie, ale mechanicznie stuprocentowo sprawna i jestem niezwykle wdzięczny pani Krysi za to, że zechciała mnie tym skarbem obdarować, bo wierzcie mi, to naprawdę jest skarb. Ma ona jakieś tam swoje delikatne mankamenty wizualne, ale te wszystkie mankamenty wizualne da się bardzo łatwo naprawić. Teraz znalazłem pana w Lublinie, który się specjalizuje w naprawie tych maszyn i zastanawiam się, czy ją tylko na razie dać do tak zwanego czyszczenia, czyli do <clears throat> umycia i założenia nowego, <laughs> jakby to powiedzieć, założenia nowego oleju maszynowego, czy też poprosić go, żeby on ją rozebrał, cały dać korpus do piaskowania i do ponownego pokrycia emalią. Nie wiem jeszcze. Priorytet dla mnie to jest znaleźć stolarza, który byłby chętny za małe pieniądze albo za brak pieniędzy zrobić mi skrzynkę. Dobra, na dzisiaj to tyle.